Czesława Konieczna, wiceprezes Polskiego Związku Kręglarskiego, przewodnicząca sekcji niepełnosprawnej.
Przemysław Antuszewicz, trener kadry osób niepełnosprawnych.
Rozpoczęliśmy sezon pierwszym spotkaniem we Włocławku. Są tutaj kadrowicze uprawiający bowling. Oczywiście bowling się troszeczkę różni od kręgli klasycznych. Wiadomo, że jest inna kula, inny system rzucania i zawodnicy, którzy je przygotowują dzisiaj tutaj, to jest ścisła czołówka kadry narodowej powołana na ten sezon, który na podstawie materiałów powołał trener, który obok mnie stoi. My jesteśmy od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego. W programie mamy szkolenie, szkolenie, przygotowanie się, badanie testowe, ale szczegółowo o procesie szkolenia powie trener, który tu obok mnie stoi.
Tak, w sumie, w sumie zawodnicy na kręgielni spędzą gdzieś około włącznie stu godzin przez te cztery dni. Tyle mamy mniej więcej zapewnione na torach. Mamy dwie sesje dziennie treningowe, trzy godziny rano, całą kręgielnię, potem trzy godziny po południu. W czwartek była sesja popołudniowa i w niedzielę rano do południa, do obiadu kończymy. Także sporo, sporo mają zajęć.
No właśnie, jak widzimy, kręgielnia musi być specjalnie przygotowana, tak? Każdy tor musi mieć specjalną poręcz. Właśnie, czym się różnią, nie wiem, czy w zasadach, czy przygotowaniem właśnie konkretnego toru, ta dyscyplina, no, przy, jeżeli chodzi pod kątem przygotowania dla osób nie, niewidomych.
Nie, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o same przepisy gry, liczenie punktów jest tak jak normalnie przy zdrowych osobach. Jedynie osoby, które są niewidome, grają przy barierkach, żeby miały ten kierunek, w którą stronę mogą iść. Tutaj w tej naszej sekcji osób niepełnosprawnych, wśród tutaj jakby tej kadry mamy osoby w trzech kategoriach. Są osoby zupełnie niewidome, są osoby ze znaczną utratą wzroku i z umiarkowaną utratą wzroku. Jakby w trzech kategoriach gramy.
Jak widać, no przynajmniej ja jako laik mogę ocenić, że patrząc po umiejętnościach i po tych rzutach, które są e, wykonywane, jeżeli to się rzuty fachowo nazywa, tak?
Te rzuty, tak.
E, to widać, że ten poziom jest naprawdę najlepszy. Zresztą to, co Państwo powiedzieli, że mamy tutaj czołówkę kraju.
I czołówka Europy tak naprawdę.
Tak, oczywiście. <laughs> To znaczy, może jest tam trenerowi niezręcznie powiedzieć, ale najpierw uzupełnię jeszcze na temat barierek dwa zdania.
Mamy tak.
Sportowcy niepełnosprawni są podzieleni na trzy kategorie sportowe, B jeden, B dwa, B trzy. I tylko mamy przy dwóch stanowiskach barierki i tutaj rzucają, czy oddają rzuty zawodnicy całkiem niewidomi z kategorii B jeden. Ta poręcz pozwala mu im po prostu ten kierunek sobie przechodząc zachować.
Pójdzie, pójdzie, pójdzie zaraz.
Pozostali trenują tak jak zawodnicy pełnosprawni, tak jak pan, kolega i tak dalej. Czyli nie ma taryfy ulgowej. Natomiast kogo my tutaj mamy? Powiem tak. Uczyliśmy się przez wiele lat, sami dochodziliśmy do pewnych osiągnięć. Natomiast od trzech lat jest tak intensywnie prowadzony proces szkolenia, że dwa lata temu na otwartych mistrzostwach Europy w Pradze, no Polska zdobyła wszystko, co mogła zdobyć. Zdobyliśmy najwięcej medali, pierwsze miejsce i liczymy się nie tylko w Europie, ale i na świecie.
Dokładnie, tak jak powiedziała pani prezes. jedenaście medali, siedem złotych, dwa srebrne, dwa brązowe. Teraz przygotowujemy się do igrzysk dla osób niewidomych, niedowidzących, gdzie bowling po raz pierwszy będzie wprowadzony do grona jedenastu dyscyplin. Tam jest lekkoatletyka, pływanie, rowery, gdzie właśnie kraje, gdzie osoby uczestniczą, będzie około trzech tysięcy zawodników. Także to jest, to jest pierwszy etap, jakby pierwsze szkolenie przygotowawcze do tych zawodów.
Z tego co widzę, nie ma ograniczeń wiekowych, od najmłodszych lat do, e, do, że tak
W każdym wieku.
Tak, w każdym wieku.
powiem, nawet dla seniorów.
Tak, mamy najmłodszą uczestniczkę, ma dwadzieścia jeden lat, Karolina.
Tak.
Najstarsza osoba ma...
Zrzeszona w związku to jest pani mająca siedemdziesiąt pięć lat.
Tak, także w każdym wieku.
Magda, Magda, która zdobyła, byliśmy teraz na meczu w Słowacji, w Koszycach i przywiozła medal. A powiem jeszcze jako ciekawostkę, że tutaj wśród zawodników dzisiaj na zgrupowaniu jest też grupa, która gra w kręgle klasyczne. Ja podziwiam tych ludzi, bo trzeba mieć bardzo duże samozaparcie, doskonale lotnie myśleć, żeby się przestawić z procesu bowlingowego szkolenia na klasyk. Jest różnica. To trzeba naprawdę wielkie umiejętności i chylę czoło przed tymi ludźmi.